Jest późna wiosna roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Wojna na szczęście nie wybuchła. Niedawno decyzją Ligi Narodów Polska otrzymała długo wyczekiwaną kolonię na Madagaskarze. Proces przekazywania administracji rozpoczyna się od skromnej uroczystości na lotnisku w Antananarywie, obecnie znanym pod polską nazwą Antonów. W uroczystości biorą udział przedstawiciele dotychczasowej francuskiej administracji z niedawno powołanym gubernatorem Armandem Anetem na czele i delegacja Wojska Polskiego. Stronie francuskiej towarzyszy pułk reprezentacyjny złożony z lokalnej ludności Maldaszów, który już niedługo przywdzieją nowe beżowe mundury z orzełkiem. Delegacji polskiej towarzyszą wysocy przedstawiciele różnych formacji sił zbrojnych, którzy mają przejąć tymczasowy zarząd do czasu ustanowienia administracji cywilnej. Jak widać, wciąż czekamy na oficjalny krój polskich mundurów kolonialnych. Warto wspomnieć, że polska delegacja przybyła specjalnie przerobionym na tę okazję nowym transportowym wariantem bombowca P Z L trzydzieści siedem Łoś, jedynym dwusilnikowym samolotem produkowanym w kraju, który może bezpiecznie przekroczyć kanał Mozambicki. Tymczasem w kraju obradują wszystkie partie polityczne. Polska Partia Socjalistyczna dyskutuje nad możliwością włączenia lokalnych Malgaszy do związków zawodowych. Stronnictwo Ludowe widzi w nowej kolonii szansę na poprawę bytu przeludnionej polskiej wsi. Naukowcy z S G G W już badają, czy na Madagaskarze da się uprawiać żyto, czy też polski chłop będzie musiał się nauczyć uprawy batatów. A Stronnictwo Narodowe, cóż, też debatuje nad szansami, jakie daje nowe osadnictwo. Co przyniesie przyszłość, to się dopiero okaże. Mówił dla Państwa Jan Wawrzyniec, Polska Kronika Filmowa Historii Alternatywnej, która nigdy się nie wydarzyła. Jeśli chcielibyście nauczyć się opowiadać swoje własne historie, to zapraszam do zapoznania się z kursem Filmmaking A I od ProFuture. Najbardziej kompleksowym kursem filmu A I dostępnym w Polsce.
ProFuture A I. Learn the future.